Idziemy na krówki, widzowie. A może je nagram od razu kamerą?
Dzień dobry. Cześć. To, a to prądem nie napierdala to? To, to, to prądem nie napierdala, wariaty? To coś?
Chyba nie napierdala to prądem, co? Czy napierdala? Chuj, do, dotknę butem. Nie, nie napierdala.
Cześć, krówki. Cześć.
Ale tam wielka krowa jest, patrzcie, jaki wielki łeb ma. Jak się mówi do krów? Widzowie, jak się mówi do krów, żeby nie uciekały? Jak się mówi do krów, żeby nie uciekały? Yy, yy, krowo!
Dzień dobry. Taś, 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 taś. Byś, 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 byś. Cześć.
Cześć. Cześć. Hej. Mogę cię dotknąć? Się nie bój. Chodź. Chodź.
Chodź. Chodź. Cip, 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 cip. Się nie bój. Ale dziwny, dziwny kolor skóry mają taki jakiś. Ty, a może jakieś mleko? Może takie fajne ubarwienie mają, nie? Takie inne. Chodź, pogłaszczę cię trochę, chodź. Chodź. Taś, taś, chodź, masz, masz. Chodź, się nie bój. Kurwa, spierdalają wszystkie ode mnie. Chodźcie tu. Chodź, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Taś, taś. No się nie bój mnie. Ja chcę tylko cię pogłaskać. No, chodź tu.
Chuje. Chodź tu, chodź tu. No się nie bój, chodź. Pogłaskam cię tylko. Chodź, misiu. Skarbie. Chodź. Masz. Masz. Masz trochę trawki, masz. Masz. Chuja. Nie chcą mnie. Idę stąd. Ktoś do mnie idzie gdzie? Chodź. Chodź, mała. Chodź. Mogę dotknąć twojego cyca? Chodź. Chodź, się nie bój. To nie są byki. Cześć. Cześć. Nie chcą mnie. Pierdalam stąd.